Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj pokażę wam moją taktykę do F C dwadzieścia sześć. Czy ona będzie dobra, czy ona będzie zła, czy ona będzie idealna, a może nie idealna. Tego dowiecie się w tym odcinku, ale na początku dajcie znać w komentarzu, czego chcielibyście się dowiedzieć, czego chcielibyście się nauczyć w F C dwadzieścia sześć, z czym macie największy problem. Po prostu dajcie znać, no bo Akademia Liska ruszyła już na grubo. Wczoraj odcinek z ustawień kontrolera, prosiliście o taktykę, pytaliście mocno o taktykę, więc dzisiaj sobie zrobimy odcinek na temat taktyki, ról zawodników i wszystkiego, co jest z tym związane. I to jest mój aktualny skład, moi drodzy, tak, to jest mój aktualny skład, natomiast skupiam się w tym momencie troszeczkę na draftach bardziej i w ogóle na samym ogarnięciu tej gierki, jak to wszystko się prezentuje. Natomiast po dwóch dniach taktyka i role zawodników wyglądają w sposób następujący. cztery cztery dwa, druga opcja. To jest moja taktyka, którą, kurczę pieczone, jakby tak powiedzieć i pomyśleć, to od bardzo dawna, od bardzo dawna w ten sposób zaczynam każdą nową FIFA, czy każdą nową F C dwadzieścia, no teraz F C dwadzieścia sześć, natomiast F C dwadzieścia pięć i F C dwadzieścia cztery chyba tak samo zaczynałem, FIFA dwadzieścia trzy też. cztery cztery dwa z dwoma defensywnymi pomocnikami i to jest kluczowe, bo w tej sytuacji, kiedy my mamy bardzo szybki gameplay i to jest no dosyć znaczące w porównaniu do F C dwadzieścia pięć, to my, ja wychodzę z takiego założenia, że my bardzo ważne, bardzo ważną kwestią jest to, żebyśmy mieli cały czas dwóch zawodników w środku pola, którzy będą bardzo blisko zawodnika, który w tym momencie ma piłkę i atakuje naszą bramkę. To znaczy, jeśli my w tym momencie zostawimy zbyt dużo przestrzeni naszemu przeciwnikowi, nie będziemy mieli kim doskoczyć bardzo szybko do tego zawodnika, to niestety, ale jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ta luka, te tyle wolnej przestrzeni, które będzie on miał, spowoduje to, że po prostu będzie dużo łatwiej mu strzelić bramkę. Dodatkowo wybieganie obrońcami jest w tym momencie jeszcze bardziej karane, czyli to przełączanie prawym analogiem, przycisk L dwa w defensywie, umiejętne używanie pressingu drugiego zawodnika, to także są rzeczy, jeśli nauczyliście, jeśli, jeśli nauczyliście się tego w F C dwadzieścia pięć, jeśli sumiennie oglądaliście Akademię Liska tutaj na kanale LisekHD, to jesteście już dwadzieścia osiem razy bardziej do przodu, aniżeli zawodnicy, którzy tego nie potrafią. Ale to słowem wstępu. W ogóle to, że jest w tym momencie godzina piętnasta, jest dwadzieścia siedem stopni, ja nie poszedłem na rower, tylko nagrywam dla was odcinek, to jest jakiś dobry znak w kontekście tego, że jakaś delikatna zajaweczka na F C dwadzieścia sześć, w ogóle na FIFA, po prostu jest. Po prostu jest. Dobra, żeby nie przedłużać, to wlatujemy w tą taktykę, bo <coughs> jeszcze gardełko mnie trochę boli. cztery cztery dwa z dwoma defensywnymi pomocnikami. To jest moja taktyka, kod możecie sobie przepisać. Korzystajcie, bierzcie z tego i jedzcie. I pokażę wam też drugą taktykę potem w dalszej części odcinka od naszego trenera Akademii, czyli Pieczarinio, który jeszcze nie przegrał meczu w F C dwadzieścia sześć, więc radzi sobie doskonale Pawełek, Pawełek Pieczareczek. E, <clears throat> I wskakujemy w zmień taktykę. I co my tutaj mamy? cztery cztery dwa z defensywnymi pomocnikami.
Formacja jest, styl konstruowania akcji zrównoważony. Mamy cały czas takie same opcje jak rok temu, czyli kontra, krótkie podania, no i zrównoważony. Uważam, że na ten moment możliwe, że kiedyś będzie na przykład kontra bardziej pomocna. Oczywiście, że tak, może tak być. Natomiast na ten moment używamy, w sensie ja używam zrównoważonego yy, ustawienia. Jeśli chodzi o defensywę, ja uważam, że średnie ustawienie, czyli to tuż przed tym, jak zawodnicy będą robili tą taką automatyczną pułapkę offside'ową, jest na ten moment najbardziej optymalne, ale <laughs> jest duża szansa, że na przykład się okaże, że bardzo do tyłu obrona przesunięta będzie niesamowicie korzystna, ale też jest jakaś szansa, że na przykład bardzo do przodu zawodnicy, którzy będą samemu robić pułapkę offside'ową, też będzie mocna. Natomiast na ten moment to jest moja teza, że obrona na sześćdziesiątce, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, yy, coś tam, coś tam, la la la, yy, to jest na ten moment najbardziej optymalna strategia. W sensie moim zdaniem najwięcej jesteśmy w stanie i z tego skorzystać, i jesteśmy w stanie najwięcej jeszcze uratować sytuacji. No bo jak sobie damy zbyt mocno wysuniętą obronę, to niestety, ale potem nawet nasze takie pod kątem manualnych <clears throat> możliwości uczenia się gry w obronie, to niestety, ale będzie bardzo ciężko, no bo jak nam jeden, drugi, trzeci zawodnik pitnie do przodu, to kim my mamy potem bronić, jak mamy się tego uczyć? Bez sensu. Moim zdaniem sześćdziesiątka jest sikalafą. Sikalafą. Dobra, jeśli chodzi o rolę, no to tutaj tak naprawdę nie ma jakiegoś przełomu w stosunku do F C dwadzieścia pięć, bo niewiele się pozmieniało, więc ja, jeśli chodzi o obrońców, to na bramkarzu wybiegającego sobie bramkarza, wybiegającego bramkarza sobie ustawiam. Następnie, jeśli chodzi o obronę, no to obrońca, obrona, yy, środkowych obrońców, tak jak mówię, no chcemy, żeby ci środkowi defensorzy byli po prostu z tyłu i bronili naszą, nasze, naszej bramki. Jeśli chodzi o bocznych obrońców, boczna obrończyni, obrona, boczny obrońca, obrona, lewo, prawo. Ja bardzo lubię to w tym momencie, żeby mieć czwórkę zawodników zawsze z tyłu i po to jest moja defensywa. Jeśli chodzi o środkowych pomocników defensywnych, to tutaj podobnie. Chcę mieć tych zawodników na ten moment, na ten moment FIFA, na ten moment F C dwadzieścia sześć, kiedy tak, tak, tak naprawdę się jeszcze też uczę tej gry, kiedy mm, po prostu testuję różne schematy. Chcę mieć tych dwóch zawodników bardzo blisko moich defensorów, bo dzięki temu, jak przeciwnik będzie mm, biegł z jakąś kontrą, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ci dwaj zawodnicy będą obok niego i dzięki temu będę potrafił y, zrobić y, metodę walca. Metoda walca polega na tym, że mamy linię defensywną stabilną. Tutaj jest gościu, yy, tu jest gościu z pi-, a nie, na mikrofonie to pokażę. To jest gościu z piłką, to jest nasza linia defensywna, środkowa i my tymi środkowymi pomocnikami defensywnymi bierzemy go, gościu biegnie, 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 my gonimy go za nim, nasza linia defensywna jest stabilna i wtedy bum, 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 bum. To jest ta metoda walca. <laughs> Mam nadzieję, że Mam nadzieję, że to wam dobrze pokazałem. Jeśli chodzi o bocznych pomocników, to mamy schodzącego napastnika, obszar koncentracji na ten moment zrównoważony i tutaj Goodwin tak samo zrównoważony, choć też niewykluczone, że na przykład skrzydłowa albo, tak, skrzydłowa, ale ofensywa będzie lepsza.
I don't know, I don't know, uh, but now it's time to schodząca napastniczka. I jeśli chodzi o napastników, wysunięty napastnik, ofensywa, ofensywa. I tak to się, moi drodzy, prezentuje. Tak to się, moi drodzy, prezentuje. A byczki, teraz zanim przejdziemy do drugiej taktyki, przejdźmy do zaproszenia oficjalnego Was na całkowicie bezpłatny trening online na żywo ze mną w F C dwadzieścia sześć, który już drugiego października, w czwartek o dwudziestej zero zero. Wystarczy, że w sobie wejdziecie w pierwszy link w opisie, w klip, piszecie, wklikacie. Piszecie na przykład swoje imię, Piotr, na przykład piotr małpa gmail kropka com, wpiszecie swojego maila, wpiszecie numer telefonu na przykład osiem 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 jeden dwa trzy cztery trzy dwa, klikniecie tutaj cyk, rezerwuję miejsce, bam, macie miejsce e, potwierdzone, miejsc, liczba miejsc będzie ograniczona, więc zachęcam po prostu zapisać się, jak nie przyjdziecie, to nic się nie wydarzy, ale warto się zapisać, bo będziecie dostawać też powiadomienia i będziecie też dostawać informacje na temat F C dwadzieścia sześć i tego, jak się będą pojawiały odcinki z Akademii Liska, tutaj bezpłatnych całkowicie materiałów na moim kanale YouTube. No a teraz przechodzimy do taktyki od szalonego Pieczarinko, e, o, Pieczarkinio. Kodzik także macie, więc możecie podziękować Pawełkowi i zostawcie łapeczkę do góry pod tym filmem. Podobno jak zostawicie łapeczkę do góry, to można też podbijać film, więc zapraszam. I tak, cztery cztery jeden jeden. I jak to wygląda u Pawełka? U Pawełka to wygląda tak, że mamy krótkie podania. Okej, okej. Średnia obrona pięćdziesiąt pięć, czyli podobnie mamy bardzo. <clears throat> Krótkie podania. To wszystko ma swoje plusy, ma swoje minusy. I jeśli chodzi o zawodników, którzy są w defensywie, boczny obrońca, boczny obrońca zrównoważony, czyli tutaj Paweł bardziej ofensywnie do tego podchodzi. Defensywnych zawodników mamy tak samo jak w formacji cztery cztery dwa, natomiast tutaj mamy bardziej zrównoważoną grę tych z zawodników z przodu, tak? Czyli ten schodzący napastnik, on e, będzie troszeczkę chyba w tej formacji cztery cztery jeden jeden nam bardziej z tyłu pomagał, mimo wszystko. I dlatego my możemy sobie pozwolić na to, żeby... No to są, paradoksalnie, to są bardzo podobne formacje. Natomiast co kto lubi, tutaj mamy tego... Nie mamy dwóch napastników, tylko mamy jednego podwieszonego pod napastnika głównego, nie? Rozgrywający środkowy, zrównoważony. Tak to się prezentuje. Testujcie, moi drodzy, bo od testowania tak naprawdę jest początek sezonu F C dwadzieścia sześć. Ja w ogóle mam plan, muszę wam powiedzieć, jaki ja mam plan, e, jeśli chodzi o rozegranie sobie początku sezonu. Mam plan taki, żeby kupić jeden pakiet FIFA Pointsów, jeden pakiet FIFA Pointsów, który będzie skupiony tylko i wyłącznie na tym, żeby rozegrać za te wszystkie FIFA Pointsy drafty. Nie wydam nic więcej pieniędzy na FIFA Pointsy. I to będzie moje takie road to glory, gdzie też nie otworzę żadnej paczki za FIFA Pointsy. Żadnej paczki za FIFA Pointsy nie otwier-, nie otworzę, tylko po prostu prze-, przeku-, przekulam to na drafty. Dajcie znać mi, co o tym sądzicie, czy to może być też ciekawa seria, gdzie wydajemy tylko i wyłącznie na jeden pakiet FIFA Pointsów, jeden pakiecik, ten największy, wydaję to na FIFA Pointsy i po prostu gram drafty, ale nie ma opcji otwierania paczek za FIFA Pointsy. Czy to będzie fajna seria, żeby pokazać wam, jak w ogóle uda się to konto y, zupgrade'ować w stosunku do, y, do, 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 do kont ewentualnie z FIFA Pointsami, bo ja przypominam, ja już miałem początki sezonów, gdzie wydałem piętnaście dwadzieścia tysięcy na FIFA Pointsy. E, robiłem jakieś Road to Glory, a mam wrażenie, że jeszcze nigdy nie zrobiłem ta- czegoś takiego, że tylko kupiłem jeden pakiet i wszystko wydałem na drafty. I na przykład zrobilibyśmy sobie podsumowanie po miesiącu, jak to się prezentuje. Czekam na wasze komentarze, bardzo dziękuję za tak pozytywne komentarze, bardzo dziękuję za wasz odbiór. Naprawdę, naprawdę jest zajawka, no jest jakaś zajawka. Nie, nie będę wam obiecywał, bo nie będę wam obiecywał, że ta zajawka będzie przez najbliższe sto lat, dwieście lat, bo to nie o to chodzi. Bo tak naprawdę, e, Boże, sto, dwieście lat, co ja powiedziałem, że ona to będzie do końca F C dwadzieścia sześć. Będziemy bardzo surowo i bardzo skrupulatnie oceniać tą, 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 tą grę. Jak będzie coś nie tak, no to niestety, ale wam bardzo mocno będę o tym mówił, no bo nie może być tak, jak w poprzednim sezonie, gdzie F C dwadzieścia pięć po prostu upadło pod kątem takiego w ogóle celu gry bardzo, bardzo szybko, niestety. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, a się rozgadałem na koniec. Aż się też spociłem, bo jest ciepło. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.